Siema mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Dzisiaj jestem w plenerze i przedstawię wam taką super turbo mega spontaniczną relację o graffiti i street arcie, którą znajdę po drodze. Poruszam się dzisiaj oto moim zajebistym rumakiem. Proszę bardzo, sprawdźcie go. I zobaczcie, jaką miejscówkę fajną odkryłem. No żal trochę bierze naprawdę, jak się widzi, jak ludzie śmiecą. To jest masakra. Ale to nie będzie tematem oczywiście naszego odcinka, ponieważ to będzie odcinek o graffiti i street arcie. Zobaczcie, tutaj mamy taki wiadukt, który znalazłem przez przypadek. I to jest wiadukt tak naprawdę bez drogi, czyli prawdopodobnie była tu planowana jakaś akcja, która po prostu została przerwana, jakaś inwestycja. Tu mam taką miejscówkę dla graficiarzy. Jak widzicie, to jakieś srebra. I chciałem wam pokazać zajebistą pracę, którą znalazłem. Zobaczcie, w ogóle miejsce jest naprawdę klimatyczne. Jak widzicie, bardzo, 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 bardzo dużo śmieci. I zobaczcie na tą pracę i na ten charakter. Sprawdźcie kunszt artysty. Tu mamy pracę po drugiej stronie. Bart Simpsonów. No powiem wam, że muszę uważać trochę na szkła, które się tu znajdują. Jezu, zaraz się wywrócę. Naprawdę syf, masakra. Zobaczcie, że te śmieci na pewno nie wzięły się znikąd. Jezu, aby coś nie wleźć. Masakra. W ogóle ludzie to są gorsi od śmieciarzy. Od zwierząt, przepraszam. Tu jest zajebisty styl. Zobaczcie, jaka piękna sowa. Naprawdę cudowna. Lubię takie miejscówki, naprawdę. Będę powtarzał wam to setki, setki razy. Zobaczcie, to jest ogólnie ten cały wiadukt, o którym mówiłem. Tam jest droga szybkiego ruchu. Możliwe, że po prostu ta droga kiedyś miała być poprowadzona tą stroną. I zobaczcie na ten super styl. Naprawdę. Zobaczcie, jakie tło fajne w ogóle jest zrobione z drzew. Powiem wam, że artysta ma naprawdę niesamowity talent. I to jest właśnie prawdziwa sztuka. To jest właśnie taka sztuka, którą lubię i to jest taka sztuka, którą bardzo często chciałbym wam prezentować.
Normalnie zobaczcie, nawet lodówka tu jest. Kuźwa. Syf na maksa. I też mamy style. 100 lat Kowal i anarchia. Pozdrawiam z tego miejsca armię. Nie wiem, czy koleżka akurat mnie ogląda, ale dla niego na pewno byłaby praca zajebista. W górze śmieci, którą znalazłem, jest tutaj masakra w ogóle. To jest takie jakieś jedno wielkie wysypisko śmieci, na którym znalazłem wrzuty. Zobaczcie, co to jest. To są jakieś deski od samochodów, jakieś części. Jedna, proszę bardzo. Druga. Trzecia. Czwarta. Piąta. I zobaczcie. Szósta. Jakieś już po prostu miejsca po głośnikach. Nie wiem, nie znam się dokładnie na furach. Siódma. I tutaj jeszcze dalej jakieś akcje. Normalnie wszędzie śmieci. Słuchajcie, podejrzewam, że samochody na pewno pochodzą z jakiegoś nielegalnego źródła. Pewnie są krojone. Znaczy te części, które pozostały po furach, pewnie reszta została rozkradziona. Więc na pewno ciekawe rzeczy się tu dzieją. Lecimy dalej, zobaczymy, co dzień przyniesie. Dosłownie dalej od tych, no ile może, 15 metrów od tych części samochodowych, o których wam właśnie przed chwilą mówiłem. Znalazłem taki budynek. Zobaczcie i... Czekajcie, uważajcie, tutaj są doły. Słuchajcie, to jest jakaś stara elektrownia, coś takiego, jakaś rozdzielnia, która jest wypruta cała z kabli, ze wszystkiego, co się da, co można sprzedać. Zobaczcie, jakie fajne prace znalazłem. Ktoś na lajcie sobie je robił. Pokażę tylko jeszcze wam, co było w środku. Jak widzicie, bardzo klimatycznie. Tu mam takie pomieszczenia, tu były jakieś takie agregaty prądotwórcze lub jakieś inne urządzenia, które po prostu zostały wyryte. Jakaś miejscówka czyjaś. Powiem wam, że jestem w szoku, do czego ludzie są zdolni, ponieważ naprawdę to, co widzę, nie napawa jakimkolwiek optymizmem. Tu mamy jakąś pozostałość. No nie ma nic. Nic nie ma metalowego, chyba że tylko te futryny od drzwi, których się nie dało wyrwać. Lecimy dalej. O, zobaczcie, tutaj jeszcze jaka fajna akcja. Proszę bardzo. Bardzo fajne graffiti.
Lecę dalej, trzymajcie za mnie kciuki, abym nie zginął i nie wpadł w jakiś dół. Zobaczcie, jakaś puszka Montana Black. I lecimy. Tak wygląda linia kolejowa. Tutaj mamy wiadukt CPM, SMC, bardzo dużo bombią w Poznaniu. USB. Chciałem wam powiedzieć, że przy linii kolejowej jest bardzo dużo sreber, ponieważ srebra są tak naprawdę dosyć czytelne i tak naprawdę jadąc jadąc pociągiem jesteśmy w stanie po prostu rozczytać takie style. Noc, IFCC. Powiem wam, że lubię takie miejscówki i sam lubię wrzucać na takich miejscówkach, ponieważ są lightowe. Nie jestem jakimś hardkorowym graczem, który ugania się po prostu za wrażeniami w nocy. Czekajcie, muszę się trochę odsunąć, ponieważ nie będę miał, można powiedzieć, dobrych ujęć. Tu jest jakaś taka starsza praca, ponieważ jest trochę wyblakła. Chcę wam powiedzieć, że jest tutaj dużo puszek po farbach, zobaczcie. Dołpy. Stara puszka 600. Pewnie po chromie. Proszę, odsunąć się trochę. O tak, dobra. Jestem, idziemy dalej. Dron. I tu jeszcze jest kolorowa praca. Czekajcie, muszę jakoś to trochę obejść. Powiem wam, że po tych chaszczach wcale łatwo się nie chodzi. O, zobaczcie. Muszę wejść trochę na ten żużel.
Bardzo fajna, naprawdę. Lecę dalej. Na pewno jeszcze zostawię wam fajne akcje. Nie uciekajcie, zostańcie ze mną. Takie rzeczy tylko w Poznaniu. Sprawdźcie akcję. Proszę bardzo. Samochód Berlingo. Na pierwszy rzut oka mogłoby się <laughs> wydawać, że to był normalny samochód. Kiedyś był na pewno normalny, ale wydaje coś mi się, że się chyba lekko palił. A raczej bym powiedział, że palił się bardzo. Wydaje mi się, że tym samochodem chyba już nie pojedziemy dalej. Ram, Topik, Luigi. Patrzcie, jakie duże, co? Tutaj mamy jakieś takie stare magazyny. O, nawet na górze coś tam się walił. Niestety słońce mi razi. Więc pokażę wam to może innym razem. Jestem niedaleko ulicy Kolejowej i Hetmańskiej. Znalazłem bardzo fajną miejscówkę graffiti street artową. Jest to jakaś stara rampa kolejowa, ponieważ są niedaleko tory, przynajmniej pozostałość po torach. I zobaczcie, jak wyglądają prace. Praca wykonana od szablonu. Kolej z piłą motorową. Bardzo ciekawe. Tu widzimy graffiti kibicowskie. I wchodzimy do środka. Tu mamy jakieś srebro. Jakiś napis Cens? Może Lens, Cens, nie wiem. Mogę się mylić. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Zobaczcie tutaj na tą kolorową pracę. Dirt 2018. Niesamowita. Bardzo kolory mi się podobają. I tutaj też mamy fajny wrzut. Niestety już ktoś go, można powiedzieć, trochę zniszczył z jakimś wiejskim tagiem. Kolory naprawdę też fajne. Z tej strony mamy jeszcze pomarańczowe graffiti połączone z takim niebieskim, błękitnym kolorem. Bardzo fajnie wchodzi. Powiem wam, że kolorystyka naprawdę mi siada, ponieważ to są moje ulubione kolory.
Bardzo często graffiti jest robione przy ruchliwych ulicach, ponieważ widać gotowe prace z samochodów. Jak widzicie, tutaj mamy kolorowe, ciekawe style. Zobaczcie na te charaktery. Tutaj ktoś jara jointa, jakiś robot. To jest chyba Bart z Simpsonów. Mogę się mylić, mam nadzieję, że to jest on, który nawija rapy. Zobaczcie, jakie spoko połączenie kolorów, naprawdę. O, i mamy tego. Największego biboka na świecie, Homera. Tak jak widzicie, trochę zarośnięte prace, więc będzie trudno rozszyfrować, co tu jest napisane. Trochę chaszczy. Dziękuję wam, że ze mną byliście. Tak jak powiedziałem, sprawdzajcie relację Człowiek Artysty na kanale na YouTubie. Zobaczcie na tą super turbo mega fasolkę, która jest, można powiedzieć, zła. Pirania. Prowadzę kanał na YouTubie Człowiek Artysta o sztuce. Zapraszam serdecznie. Człowiek Artysta. O sztuce, o galeriach. Chodzę na wystawy. Teraz nie mogę chodzić na wystawy sztuki, więc
Moja córka jest artystka, ale ona jest na ASP na drugim roku, no ale to daleko stąd, bo w Katowicach.
Aha, okej. Okej, ja skończyłem UAP tutaj. A jestem z Warszawy.
Aha, no. Aha.
<laughs> Serdecznie pozdrawiam. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie można tak naprawdę do galerii wrócić, bo już mnie tak korci, żeby nagrywać.
No wszyscy, chyba wszyscy na to czekają.
Cieszę się, że można wychodzić przynajmniej z domu.
Tak.
Zobaczcie, jakie prace.
Tak.
Będzie ciężko złapać ogólnie odległość, ale tak to mniej więcej wygląda. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Zapraszam Was do kanału Człowiek Artysta. Trzymajcie się, mam nadzieję, że było warto. Elo. Tutaj Państwo pozdrawiają mnie. Oczywiście polecają kanał. Też tutaj są fanatykami sztuki, więc trzymajcie się, życzę wszystkiego najlepszego. Elo.